Cześć przyjaciele! Gotowi zajrzeć za zasłonę jednej z najbardziej strzeżonych tajemnic Ameryki? Dziś udajemy się do strefy pięćdziesiąt jeden, nazwy, która stała się synonimem spisków i kosmitów. Ale czym ona jest naprawdę? Zacznijmy od tego, że strefa pięćdziesiąt jeden to nie wymysł. To prawdziwa, czynna, tajna baza wojskowa Sił Powietrznych U S A, położona głęboko na pustyni w Nevadzie, około stu trzydziestu kilometrów na północny zachód od Las Vegas. Znajduje się na terenie bazy lotniczej Edwards i otoczona jest rozległą strefą zakazaną, co samo w sobie budzi pytania. Dostęp do niej jest ściśle ograniczony, perymetr patrolują uzbrojeni strażnicy, a intruzom grozi natychmiastowe aresztowanie lub nawet użycie siły. Sam obszar wokół bazy jest patrolowany przez białe pick-upy z cywilnymi tablicami, ale ich kierowcy i pasażerowie to uzbrojeni funkcjonariusze ochrony, upoważnieni do powstrzymywania wszelkich prób wtargnięcia lub nawet samego zbliżenia się do perymetru. Przez dziesięciolecia rząd U S A kategorycznie zaprzeczał istnieniu strefy pięćdziesiąt jeden, nazywając wszelkie plotki bezpodstawnymi. Ale w dwa tysiące trzynastym roku C I A w końcu oficjalnie potwierdziło jej istnienie, częściowo odtajniając dokumenty dotyczące bazy. Zgodnie z tą oficjalną wersją strefa pięćdziesiąt jeden była i być może nadal jest głównym miejscem rozwoju i testowania najbardziej zaawansowanych, eksperymentalnych samolotów rozpoznawczych i innych technologii lotniczych. To właśnie tutaj, w atmosferze całkowitej izolacji i tajemnicy, rodziły się projekty zdolne zmienić przebieg zimnej wojny i dać U S A decydującą przewagę w powietrzu. Wśród nich znalazł się samolot szpiegowski U dwa Skunk Works, stworzony w latach pięćdziesiątych do lotów na ekstremalnych wysokościach nad terytorium przeciwnika. Następnie pojawił się S R siedemdziesiąt jeden Blackbird, naddźwiękowy strategiczny samolot rozpoznawczy, zdolny latać z prędkościami niedostępnymi dla większości ówczesnych rakiet. I oczywiście pierwszy na świecie niewidzialny dla radarów myśliwiec F sto siedemnaście Nighthawk, który zmienił zasady gry w operacjach powietrznych. Rozwój tych samolotów wymagał tak bezprecedensowej tajemnicy, że samo ich istnienie było tajemnicą państwową. Więc co tak naprawdę badają za ogrodzeniem strefy pięćdziesiąt jeden? Czy to tylko samoloty, czy może nieziemskie technologie i pozaziemskie istoty? Skąd taka bezprecedensowa poufność? Oficjalna wersja to dopiero początek historii. Prawdziwe sekrety strefy pięćdziesiąt jeden zaczynają się tam, gdzie kończą się oficjalne oświadczenia.